W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W modlitwie Kościoła polecają się nasi bliscy zmarli. Arcybiskupi, biskupi naszej archidiecezji, księża proboszczowie zakopiańscy, ksiądz Józef Stolarczyk, ksiądz Kazimierz Kaszelewski, ksiądz Paweł Frelek, ksiądz Jan Tobola, ksiądz Władysław Curzydło, kapłani, którzy w naszej parafii posługiwali, kapłani rodacy, zmarli bracia zakonni, siostry zakonne z naszej parafii, fundatorzy, dobrodzieje naszej parafii, budowniczowie kościołów i kaplic, Emanuel i Klementyna ze Sławińskich Homolacz, Paweł Gąsienica-Samek, Józef Gąsienica-Kościelny, Jan Bachleda-Curuś, Tytus Chałubiński, budowniczy Kacper Kleczmer, Władysław Zamojski, Stanisław Witkiewicz, Andrzej Jan Chramiec, Jan Hyc, Jan Pęksa, rodzina Zamojskich, Działeńskich, Gnatowskich, Dębowskich, Jerzy Uznański, Władysława Podsońska, Jadwiga Galet, Jan Andrzej i Marianna Hyc, Maria Bryl, Gabriela Gawlikowska, Anna Krosińska, Zofia Wcisło, Anna Kurkowska, Helena Kulik, Marianna i Władysław Bachleda-Księdzularz, Franciszka i Karol Kaleciak, Helena Hiszpańska, Antoni Zdebski. Polegli w obronie naszej ojczyzny za wolność, wiarę i sprawiedliwość, ofiary wypadków, katastrof i kataklizmów oraz wierni zmarli. Helena i Kazimierz Worotniak, Anna Jan Gut, Zofia Franciszek Nąskowscy, Władysława Bolesław Matyasik, zmarli z rodziny Gąsieniców Kościelnych, Krzeptowskich Czarnych, zmarłe siostry Albertynki Bogusława i Cherubina, Władysław Kruszewski, Melania Władysław Gąsienica-Makowski, Anna Józef Słodyczka, Maria Michalczewska, Stanisław Lach, Bronisława Bogucka, Jan Niedośpiał, Józefa Smereczyńska, Tadeusz Malarz, Krystyna Wcisło, Maria Władysław Kamińscy, Natalia Henryk Odurscy, Jadwiga Wojciech.